Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Poczuj, jak Twoje ciało delikatnie oddycha. Nie musisz nic robić. Jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. Weź długi, powolny wdech i jeszcze wolniejszy wydech. Pozwól, by wszystko, co zbędne, spłynęło z ciebie jak rosa o poranku. Tu i teraz jesteś w przestrzeni zaopiekowania. Teraz połóż dłoń na sercu. Poczuj ciepło, poczuj bicie. To Twoje życie, Twoja obecność. Zacznij powoli szeptać w sobie słowa wdzięczności. Jestem wdzięczna za ten oddech. Jestem wdzięczna za to ciało, które mnie niesie. Jestem wdzięczna za nowe możliwości, które dziś się przede mną otwierają. Jestem wdzięczna za wszelką obfitość, jakiej doświadczam. Jestem wdzięczna za mój spokojny umysł. Jestem wdzięczna za moje zdrowe ciało. Poczuj, jak każde jestem wdzięczna otwiera cię bardziej, jak łagodna fala zaczyna płynąć z Twojego wnętrza do świata. Jestem wdzięczna za ludzi, którzy mnie uczą miłości, nawet jeśli czasem tego nie widzę. Jestem wdzięczna za światło, które mogę dostrzegać w drobnych chwilach. Jestem wdzięczna za to, że jestem. Teraz w ciszy przypomnij sobie jedną rzecz, która dziś zasługuje na Twoją wdzięczność. Niech to będzie coś prostego, coś prawdziwego. Pozwól, by obraz, uczucie, wspomnienie delikatnie wypełniło Twoje serce.
Z każdym kolejnym oddechem wdzięczność rozszerza się w tobie jak światło. Nie musisz jej zatrzymywać. Ona płynie od ciebie do ciebie. I gdy będziesz gotowa, weź głębszy wdech i z uśmiechem powróć do dnia. Dziękuję Ci za Twoją obecność tutaj. Namaste.